Prowadziliśmy wspólne treningi dla dzieci i młodzieży. Sprzątaliśmy plażę i brzeg jeziora Jemiołowo w Olsztynku. Jest to bardzo ważne dla jakości naszego zdrowia i życia.
Sprzątaliśmy brzegi jeziora.
Oraz zorganizowaliśmy dwa turnieje.
Jest to dlatego ważne, ponieważ chcemy głosić ideę rozwoju najmłodszych dzieci.
Pomagaliśmy w sprzątaniu po remoncie ściany zachodniej kościoła w Lipuszu.
Było tam dużo gruzu, więc zametliśmy to, wrzuciliśmy na taczkę i wywieźliśmy. Teraz y, wygląda naprawdę ładnie, mamy nawet tam zrobione zdjęcie.
Dla nas ten projekt był ważny, mogliśmy się zaangażować, połączyć siły i zrobić coś dobrego.
Jeżeli chodzi o naszą akcję, gdzie pojechaliśmy do domu dziecka i gdzie wcześniej ogłosiliśmy w naszej gminie, w naszej okolicy zbiórkę najpotrzebniejszych rzeczy, uzbieraliśmy sporo rzeczy do zabawy i rozrywki, jak i najpotrzebniejszych środków czystości. Druga taka ważna rzecz, że pojechaliśmy tam, zobaczyliśmy, jak te dzieci tam żyją, jak to wygląda z takiej drugiej strony.
Zbieraliśmy nakrętki i baterie dla Mateusza, który pochodzi z Kurska, który jest chory na nowotwór.
Akcja charytatywna, którą zrobiliśmy dla, dla Domu Dziecka, była na pewno czymś wyjątkowym i wspaniałym.
Jest to bardzo ważne, ponieważ e, możliwe, że uratowaliśmy Mateusza zdrowie, o może nawet życie.
Dla młodzieży ten projekt jest bardzo ważny, bo młodzież się mogła zintegrować, spotkać razem, zrobić coś dobrego, poczuć wspólnotę, więzi wzajemne budować. To nas wszystkich cieszy, bo młodzież się angażuje i zależy im na dobru nas wszystkich.
Ta młodzież, te dzieci robią to bezinteresownie, jest im to wpajane od małego, chcą pomagać.
Dzięki zaangażowaniu ludzi dobrej woli mogliśmy zintegrować społeczeństwo i przez to uatrakcyjnić zajęcia dodatkowe dla dzieci, szczególnie dla tych dzieci młodszych, wykorzystując świeże powietrze.
Dzieci się nauczyły, że takimi zwykłymi rzeczami w tym naszym projekcie, jak sprzątanie, można polepszyć sobie jakość innym również. Też oczywiście tak chętnie nie będą rzucać już teraz papierków jak kiedyś, jak zobaczyły co i co jest wyrzucane. Nauczyły się też, że takim zwykłym gestem również jak nakrętki czy kasztany można pomóc dziecku bardzo choremu.
Młodzi ludzie uczą się tego, że należy pomagać, że Warto poświęcać swój prywatny czas na to, żeby wspólnie pracować z innymi dla ogółu społeczeństwa.
W ramach Football trzy my tutaj jako mała społeczność zorganizowaliśmy akcję sprzątania terenów wokół Orlika, jak również zorganizowaliśmy, wspomogliśmy akcję zbierania nakrętek dla Mateusza, który jest chory, cierpi na nowotwór.
Mam ten zaszczyt, radość i dumę z tego powodu, że w mojej szkole właśnie działa klub Fair Play i że odbywają się takie fantastyczne e, zajęcia. Jestem z nich bardzo zadowolona, bo uważam, że uczciwa, uczenie dzieci uczciwości od dzieciństwa, od małego jest niezwykle ważne. Uczenie dzieci tego, że mogą być pomocne.